Otwieram uroczyste posiedzenie Senatu Uniwersytetu Jagiellońskiego, podczas którego medal Merentibus otrzyma profesor Benjamin Chain. Z wnioskiem o przyznanie medalu Merentibus panu profesorowi Benjaminowi Chainowi wystąpili profesorowie Wydziału Lekarskiego. Konwent Godności Honorowych na posiedzeniu w dniu dwudziestego drugiego marca dwa tysiące jedenastego roku jednogłośnie pozytywnie zaopiniował ten wniosek.
Główne zainteresowania naukowe profesora Chaina skupiają się na badaniach dotyczących przygotowania antygenu przez komórki prezentujące antygen oraz nad interakcją pomiędzy komórkami odporności wrodzonej a limfocytami, głównymi komórkami odporności nabytej. Profesor Chain jest autorem ponad stu pięćdziesięciu publikacji naukowych obejmujących szeroki zakres problemów immunologii komórkowej i molekularnej i jest jednym z najczęściej cytowanych badaczy zajmujących się biologią komórek dendrytycznych.
Nos rector Universitatis Jagiellonicae Cracoviensis de sententia Senatus Facultae Medicae Rodante die undecima menis Iunii anno bis millesimo undecimo lata, virum doctissimum atque illustrassimum Benjaminum Michaelem Chain, cui immunologos Polonos et praecipue Cracoviensis in Europa ad modum iuvit.
To awarding you this medal, which for us is extremely important and valuable, and you are joining a very group of very important persons who were awarded with this medal. Please accept it, and thank you very much for everything you have done to university. And here is a dip-, diploma which comes together. All the best, and thank you very much.
Thank you very much indeed. Thank you.
Personal congratulations.
Thank you.
Receiving an award for services rendered to any university is, of course, an honor, but how much more so to receive it from this distinguished seat of learning, amongst the oldest in Europe and with an unrivaled tradition of scholarship and education which stretches back for nearly seven centuries. Well, I'm very excited. Um, it's a, it's a great honor. Uh, this, of course, this is one of the oldest universities in Europe, so uh, it's a, it's a, a special honor. And, uh, well, it's a very long um, connection. I, I've been Working with uh, Professor Marcinkiewicz here for about over twenty years, and uh, we've developed a very good collaboration. So um, it's been a wonderful occasion. I've enjoyed it enormously. Poland has a, I mean, particularly in immunology, which is the field I know, uh, it has a very, uh, a very good tradition. Uh, it has many famous scientists going over back over many years. And um, the important thing is to see whether the, the to, to encourage new young scientists to come. And um, I've been very pleased when I've been able to host some of your younger scientists uh, from the, from the Jagiellonian University at U C L. Uh, and um, one of my P H D students actually was studying here in Krakow University. It came to do a P H D with me and then went to America. Um, so, um, I mean, I think uh, Poland has contributed a lot, and I hope it'll be contributing some more. It depends on the government, really. I mean, I hope that the government recognizes that the importance of uh, investing in education and science. The trouble is it's a long-term process, and governments are mostly interested in short-term processes. Um, but I, I hope it'll continue to, to, to do well. Uh, science is more and more an, um, a transnational activity. You can't, it's just impossible to do it in one lab, one town, one country. Uh, it has to be uh, big collaborations. But they have to be collaborations which start from scientists getting together and getting on with each other and planning. They can't be collaborations which are forced on people. Um, but uh, everything possible needs to be done to encourage those collaborations.
Profesor Chain i ja jesteśmy immunologami. dwadzieścia lat temu po raz pierwszy pojechałem do Londynu na stypendium i przydzielono mi wtedy, no, w moim wieku pana profesora Chaina, z którym współpracowałem. Profesor Chain jest wybitnym immunologiem. Na dodatek pochodzi z rodziny o wielkich tradycjach. No, wystarczy powiedzieć, że jego ojciec dostał Nagrodę Nobla wraz z Flemingiem i Floreyem za odkrycie penicyliny. Także to, to jest rodzina, w których nauka jest tak jakby tradycją rodzinną. Profesor Chain nie tylko, że jest wybitnym naukowcem, ale ja muszę powiedzieć, że atmosfera w tym zespole, to nie tylko moje odczucie, jest, jest niezwykła. Ja mówię, że tam jak się pracuje naukowo, to nawet ściany odpowiadają i, i, i współpracują z naukowcem. Także muszę powiedzieć, że miałem szczęście i ten zaszczyt, że przez dwadzieścia lat, oczywiście musiałem pogodzić pracę na uniwersytecie, więc bywałem po dwa, trzy miesiące w lecie, ale obie strony rozumieją, że ta współpraca była bardzo, bardzo korzystna. Także cieszę się, że Uniwersytet Jagielloński przyznał to wyróżnienie dla, dla profesora Chaina. Współpraca polega na tym, że prowadzimy wspólne badania, jak i również do tej pory mieliśmy wspólne projekty badawcze finansowane głównie przez stronę brytyjską.
Muszę powiedzieć, że jesteśmy partnerami w pomysłach obu strony. To nie jest tak, że, że koledzy moi tam jadą, żeby wykonywać jakieś świadczenia. My przychodzimy z pewnym pomysłem, który próbujemy rozwiązać, no wielokrotnie przy pomocy no, lepszych możliwości nadal, jakie ma, dysponuje Anglia i University College London.